Esek. W modelu SSK triumfy święcił Rudolf Caracciola, który w 1930 roku został europejskim mistrzem wyścigów górskich. Rok później, już w wersji SSKL, zwyciężył w historycznym Mille Miglia, 1000-milowym wyścigu drogami północnych Włoch. Co ciekawe, ze względu na biały kolor i znakomite wyniki rajdowe, W06 znane było jako Białe Słonie. Doładowany sześciocylindrowy silnik modelu SSKL o pojemności 6 litrów dysponował mocą 300 koni mechanicznych i pozwalał kierowcy rozwinąć prędkość 235 km na godzinę. Wraz z upływem czasu modele S nabierały coraz bardziej sportowego charakteru, a seria SS od 28 roku zaczęła występować jako popularne Gran Turismo. SSK najlepiej sprawdzały się w górach. Małe i zwinne pojazdy świetnie radziły sobie na krętych trasach górskich rajdów. Od 28 roku podwozie modelu SSK skrócono do 2950 mm. Niektórzy nabywcy życzyli sobie wariantu z otwieranym dachem. W latach 1928-32 sprzedano 33 takie egzemplarze. Ostatnia przeróbka tego niezwykle popularnego modelu miała na celu zmniejszenie wagi pojazdu. W ten sposób powstał Mercedes SSKL. Wyprodukowano niewielką ilość aut o tym oznaczeniu. Były przeznaczone głównie do wyścigów. Ostatnim modelem zaprojektowanym pod kierownictwem Ferdynanda Porschego był Nürburg 460. Inspiracją dla jego nazwy był słynny tor wyścigowy, na którym podczas jazd testowych model 460 przejechał 20 tysięcy kilometrów w ciągu 13 dni. Był to pierwszy seryjnie produkowany samochód osobowy z silnikiem ośmiocylindrowym. Warta 15 tysięcy marek limuzyna w wersji Pullman już w drugim roku produkcji doczekała się przebudowy. Obniżono podwozie, dzięki czemu sylwetka pojazdu zyskała na elegancji.
Ofertę poszerzono o krótszy wariant sedana oznaczony literą K. Znalazło się w nim miejsce dla 4 lub 5 osób. Podstawowa wersja 460 była oferowana jako kabriolet lub jako siedmiomiejscowa limuzyna, czyli pullman. Od 1931 roku za dopłatą 2000 marek w pojeździe montowano zmodyfikowaną skrzynię biegów z nadbiegiem. W tej cenie nabywca dostawał też reflektory Zeissa. Samochody z pięciocylindrowym silnikiem oznaczane były jako Nürburg 500. Z zewnątrz obydwa modele były nie do odróżnienia. W roku 1933 wersję z mniejszym silnikiem wycofano z produkcji. Limuzyna zmieniła nazwę z 500 na 500N. Od poprzedniczki różniły ją pochyła szyba przednia i chłodnica w kształcie litery V. Produkcję zakończono w październiku 1939 roku. Sprzedano 931 egzemplarzy ekskluzywnego pojazdu. Stworzony dla osób, które mogą zaspokoić każdą swoją zachciankę. Tym hasłem Mercedes-Benz zachęcał klientów do kupna modelu 770. Dużego Mercedesa stworzono z rozmachem. Był to największy, najcięższy, najbardziej luksusowy i najdroższy samochód tamtych czasów. Kosztował 40 tysięcy marek. Prace konstrukcyjne zajęły 2 lata. Model zaprezentowano w Paryżu w roku 1930. Flagowa limuzyna Mercedesa rywalizowała o palmę pierwszeństwa z 12-cylindrowym Zeppelinem Maybacha, który rok wcześniej odebrał miano najlepszych niemieckich samochodów modelom Nürburg i 630. W Anglii model 770 reklamowany był jako Super Mercedes. Ośmiocylindrowy rzędowy silnik benzynowy bez kompresora oferował 150 koni mechanicznych, w wersji doładowanej ponad 200. Ważący prawie 3,5 tony pojazd rozpędzał się do 160 km na godzinę. Do hamowania służyły 4 olbrzymie gumowe klocki, każdy zaopatrzony w oddzielny serwomechanizm. W samochodzie montowano trzystopniową skrzynię biegów lub wersję z nadbiegiem. W sumie szofer mógł mieć do dyspozycji aż 6 przełożeń.
Duży Mercedes odniósł sukces. Tylko japońska rodzina cesarska w latach 32-35 zamówiła 6 sztuk limuzyny. W kręgach przemysłowych i wśród arystokracji samochód ten cieszył się dużą popularnością. Klienci mieli do dyspozycji 4 wersje kabrioletów i 7-miejscową limuzynę, która weszła do sprzedaży we wrześniu 1932 roku. Wszystkie modele miały chłodnicę w kształcie litery V. Przez cały okres produkcji powstało jedynie 117 egzemplarzy typu 770. Mimo to duży Mercedes stał się legendą. W lutym 1938 roku W07 został zastąpiony przez linię modelową W150. W latach 38-43 wyprodukowano 88 sztuk limuzyn nowego typu. Mercedesy serii 170 nie były ani tak eleganckie, ani tak ekskluzywne jak ich kuzyni z segmentu aut luksusowych. Mimo to był na nie ogromny popyt. Rynek wciąż się zmieniał. Republikę Weimarską, jak większość ówczesnego świata, dotknął wielki kryzys. Firma musiała zmienić strategię. Model W15, zaprojektowany na początku lat 30., był autem na nowe czasy. Miał umożliwić Mercedesowi przetrwanie. Założenia projektowe były ambitne. Typ 170 miał być mały, solidny i niedrogi. Nowy model zaprezentowano podczas paryskiego salonu samochodowego w roku 1931. Półosie wahliwe i niezależne zawieszenie były w tamtych czasach nowością. Tylko w roku 1932 sprzedano 4438 sztuk nowego modelu. Było to więcej niż łączna liczba wszystkich kupionych w poprzednim roku aut. Nowoczesna technologia i atrakcyjna linia zapewniły 170 sukces. Wyposażony w sześciocylindrowy silnik model kosztował jedynie 4000 marek. Był to jeden z najtańszych dostępnych wówczas samochodów.
Przez 5 lat sprzedano 13 775 sztuk aut w wersji osobowej i 126 dostawczych. Wiosną 1936 roku zadebiutował następca popularnego modelu Mercedes 170V. Była to nowa konstrukcja napędzana czterocylindrowym silnikiem. Za jej projekt odpowiadali dr Hans Nibel i inżynier Max Wagner. W stosunku do poprzedniczki miała nowy kształt karoserii i zwiększony rozstaw osi. W136 był lżejszy i sztywniejszy niż model 170. Nabywcy mieli do wyboru różne wersje nadwozia. Samochód występował jako dwu- i czterodrzwiowy sedan, kabriolet dwu- i czteromiejscowy, a także w wersji turystycznej, otwartej lub sportowej. Dostępne było bogate wyposażenie dodatkowe. W najdroższej wersji samochód kosztował 5980 marek. W latach 36-42 kupiono około 72 tysięcy egzemplarzy auta. Był to cieszący się największą popularnością przedwojenny Mercedes. Litera V oznaczała silnik umieszczony z przodu. Model 170H miał jednostkę napędową ulokowaną z tyłu. Cieszył się mniejszym powodzeniem niż konkurent.